Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie pogadamy o spotkaniach, które się odbyły właśnie w niedzielę i to były właśnie ostatnie spotkania 22 kolejki. Zaczynamy od Warty Poznań i Podbeskidzia Bielsko-Biała. Warta Poznań wygrała z Podbeskidziem Bielsko-Biała i 2-0 i gola strzelił Trałka i Kuźdra. Kolejne spotkanie, które chciałbym tam trochę powiedzieć więcej, to była Wisła Kraków i Stal Mielec. W tym meczu właśnie Wisła Kraków wygrała ze Stalą Mielec 3-1. Pierwszego gola strzelił Bramford, Fredrych i Savić. Ale Fredrych zachował się naprawdę kapitalnie, bo odczarował starą klątwę 22 kolejki i walnął gola z karnego. Gola takiego dla pociechę, dla Stali Mielec strzelił Tomasiewicz. I oczywiście spotkanie ostatnie, które kończyło niedzielę, to była Legia Warszawa i Zagłębie Lublin. W tym właśnie meczu tylko jeden zawodnik popisał się czwortriksem, przebił hat-tricka i poleciał jeszcze po jednego gola. To był właśnie popis Petharta, Tomasa Petharta, jak ktoś nie wie.